Witam, ja tu po kolegach mam prezentację, ale ze względu na to, że no tak to słoneczko tutaj świeci, widać i za bardzo nie widać, więc ja tylko może omówię, pokażę wzmacniacz, który używam od ostatnich tutaj trzech ekspedycji, ponieważ no, tak jak wiemy, gdzieś jedziemy na ekspedycję, no dobrze by było, żeby ten sygnał był mocny, tak? A może się przedstawię Przemek SP7VC, bo może nie wszyscy nie znają. I no dobrze jest zabrać z sobą wzmacniacz na ekspedycję, wtedy ten sygnał, prawda, tutaj w Europie czy gdzieś tam dalej, prawda, ma się dobry. Natomiast no wiemy, ile ważą wzmacniacze. Z reguły ważą one około 30 kg, no i robi się tutaj problem, ponieważ bagaż z reguły tam nie może przekraczać 25 kg, więc jeżeli mamy takie PA, na przykład Alfa lub jakieś inne, to sam transformator w takim PA waży 20 kg, prawda? Reszta waży tam obudowa plus filtr, inne rzeczy około 10 kg, więc trzeba wyjmować transformator, w jakieś styropiany wkładać, robić z tego jeden bagaż, obudowa plus właśnie filtr plus inne rzeczy w drugim bagażu. No robi się problem. Następnym u mnie rozwiązaniem, jeżeli chodziło o wyprawy, było to, że kupiłem lżejsze takie PA, stare amerykańskie Dentron MLA 1200. Tam była ta wygoda, że oddzielnie jest jak gdyby PA, które waży 5 kg i oddzielnie zasilacz wysokiego napięcia, który waży 13 kg. I takim wielowtykiem podłączało się wszystkie napięcia, i wysokie, i inne napięcia, prawda? To jest wygoda, ponieważ można jednemu z uczestników wyprawy dać samo PA, to 5 kg wkłada w jeden bagaż, 13 kg zasilacz wysokiego napięcia w drugi bagaż. No jest to już, prawda, prostsze. Ale generalnie, no też to jest ta waga około tych 20 kg. Jadąc gdzieś, mówię, są ograniczenia, wiadomo, dochodzą jeszcze kable, anteny, złączki, jakieś mierniki, wtyczki. To wszystko, słuchajcie, waży, więc no walczy się praktycznie o każde pół kilograma, żeby coś tam jeszcze upakować z tego naszego hobby, prawda? I w związku z tym, jak gdyby wychodząc z temu naprzeciw, 2 lata temu gdzieś poprosiłem Andrzeja SP8BRQ, żeby wykonał mi wzmacniacz beztransformatorowy z zasilaniem sieci, prawda? Były stosowane, bo tak koledzy w latach tam 70., pewno 80. robili wzmacniacze na znanych lampach GU50 i wiadomo, tam jedynym problemem było to, że trzeba było albo zrobić jakiś układ przełączający, w razie czego jak Od tego zależało, jak się wtyk włożyło do sieci, żeby biegun dodatni nie pojawił się na obudowie, bo mogło być nieszczęście, prawda, więc albo się zaznaczało to, odpowiednio trzeba było wtyczkę włożyć, albo były jakieś tam układy na przekaźniku, które wyłapywały ten ciepły biegun, prawda, i fazę, tak, i przełączały i tak dalej. Natomiast ja chciałem zaprezentować wzmacniacz właśnie beztransformatorowy, który waży 5,2 kg. Tak. Zrobiony na czterech lampach GU50, zasilacz wysokiego napięcia, który podwajacz jest jak gdyby on odizolowany całkowicie od obudowy, czyli jest tu zasilacz, jeden daje minus, po podwojeniu minus 600 V, drugi daje plus 600 V, czyli 1200 V jest podane na lampy i jest to wszystko odizolowane, czyli tu jest normalnie na obudowie minus, niezależnie, to znaczy nie ma żadnego potencjału, niezależnie od tego, jak włożymy wtyk. Jest jedyny tylko transformator tutaj do zażenia, prawda? Pi-filtr, kondensatorki, jakiś tutaj układ jeszcze wyświetlacza padającej mocy odbitej mocy, wentylatory. Wzmacniacz ten testowałem na ostatnich ekspedycjach trzech, na Cyprze go miałem, zrobiłem na nim 2000 łączności. Następnie był zabrany na Karaiby, gdzie zrobiłem z Martiniki, Santa Lucji, Grenady 10 tysięcy łączności i teraz jeszcze na Węgrzech go tutaj ostatnio miałem, także w sumie kilkanaście tysięcy łączności. Przy mocy sterującej około 70-80 watów daje on na wyjściu 500-600 watów. Ten akurat model jest tak zrobiony, że na 1,8 mega i na 28 mega daje 500 watów, natomiast na środkowych pasmach jest 600 watów, prawda? Tutaj niektórzy mogą się nie zgodzić, bo tu z wieloma kolegami jak rozmawiałem, no jak robili kiedyś wzmacniacze na GU50, twierdzili, że na 28 można tylko tam 200 watów wycisnąć czy 250, prawda? Nie można spokojnie 500 watów wycisnąć i ten wzmacniacz tyle ma. Także no ja może zapraszam tutaj bliżej do obejrzenia, no bo mówię, no nie wyświetlę tutaj slajdów, żeby pokazać jakiś tam schemacik czy coś, no bo to słoneczko świeci, także ewentualnie tutaj na jakieś pytania mogę odpowiedzieć. Przede wszystkim zalety, to tak jak powiedziałem, niska waga, 5,2 kg. Przez to, że nie ma transformatora, więc bardzo dużo, 15 kg zyskujemy na wyprawie, możemy dodatkowo innych rzeczy zabrać.
Zasilanie bezpośrednio z sieci, nie musimy się zastanawiać, jak wtyk włożyć, prawda. Następna zaleta. Nie ma ten wzmacniacz żadnych zabezpieczeń, tak jak na przykład tranzystorowe wzmacniacze, gdzie na przykład jedzie ekspedycja, jest praca na 3 czy 4 pasmach i nagle WC z anteny, załóżmy 15 metrów obok z innego pasma, wchodzi na antenę innego wzmacniacza. Wzmacniacza zabezpieczenie tranzystorowego wyłapuje to, że jakaś odbita się cofa i wyłącza wzmacniacz, prawda? Także jeżeli się wytnie takie zabezpieczenia, a pomyli się później antenę, no to z reguły pali się tranzystory w tym wzmacniaczu. Mówię, tu pracowaliśmy mocą pół kilowata na 3 pasmach równolegle. Ja, Jurek SP7TF3, Zbyszek SP3CFM. Nic się nie działo, żaden z nas nikomu jak gdyby no nie wchodził w pole WC, nie powodowało w jego wzmacniaczu jakichś zakłóceń, prawda, czy jakiejś nieprawidłowej pracy. Nie spaliliśmy sobie żadnego wejścia, nie uszkodziliśmy sobie żadnego radia, prawda. Także ciekawa konstrukcja, mówię, myślę, że przy następnych ekspedycjach ten wzmacniacz będę stosował, zabierał z sobą, także no, jest on oparty na jakichś takich podstawowych rozwiązaniach, które znacie, prawda, bo tu jakiejś tam czarnej magii nie ma w tym. Dziękuję. Kto jest chętny, to tak, jakieś pytanie? No tak, wtyczkę, no ale to wiadomo, że to standard wtyczek na całym świecie jest różny, więc to trzeba mieć takiego uniwersalnego, czy takiego jeżyka, czy to, ale to przejściówki, to już jest inne zagadnienie. Tak. Tak. Także, no to tyle ode mnie, jak są jeszcze jakieś tutaj pytania, czy ktoś jest chętny z bliska zobaczyć, także no dziękuję, nie mogę niestety wyświetlić, ale <laughs> można powielać. Tak, dziękuję.
Dziękujemy bardzo Przemkowi i gratulujemy mu tych wypraw. Ale widzę, że każdy się szykuje. Jeden włazi na szczyt i szczytuje. Przemek jedzie i też szczytuje. <laughs> No, mi się też czasami zdarza. Dobrze. Kuchnia kazała przekazać, że wydawanie darmowego bigosu tylko do 15:30. O, patrz, nie mam zegarka, ukradli, cholera. No, jeszcze chwila jest. Jeszcze 3 minuty, nie, <laughs> więc...
Teraz uwaga, uwaga. Milusińscy. Nie mówię o takich jak ja z brzuchem, bo też są milusińscy, tylko inni, tacy mniejsi trochę, do lat 15. Milusińscy do lat 15. Zapraszamy tutaj na losowanie, tak? Nagród, upominków z okazji pobytu na Łosiowej Górze. Milusińscy, zapraszamy. Z daleka i z bliska. O, już tego, ale do 15 lat tylko. Ty nie. Ty masz 15, ale do emerytury. Jak ci Tusk przedłuży, będziesz miał 25. Prezydent nic do tego nie ma. To są inne te. Jeszcze parę. Uwaga tam, milusińscy. Milusińscy. Do 15 lat. Zapraszamy na losowanie nagród z okazji pobytu na Łosiowej Górze. Nie, bo im nagród braknie. <laughs> Mało dzieci jest? Mało? Idą, no. Milusińscy, zapraszamy milusińskich. O, właśnie, jeszcze. Fajnie. Zapraszamy, zapraszamy. Chodź tu, nie bój się. O, wy też tam w tych pomarańczowych koszulkach. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie, nie bójcie się.
O, jeszcze prowadzą. Nie ma się co bać. No. Nie ma się co bać. Uwaga, ogłaszamy konkurs dla milusińskich. Zapraszamy, zapraszamy. Będziemy zadawać pytania. Na przykład takie pytanie. Pierwsze. Co to za zwierzę, które patronuje tej górze? O, trzeba się zgłosić. Łoś, bardzo ładnie. Brawo dla Michała. Ty już nie bierzesz udziału w konkursie. <laughs> Teraz pytanie następne. Proszę nie podpowiadać. Po raz który odbywa się zjazd? Bardzo ładnie. Czy wam się tu podoba? Bardzo ładnie. <laughs> Będzie. Jakie pytanie? A z kim tu przyjechałeś?
Tatą.
Bardzo ładnie. Brawo. A teraz pytanie, a skąd przyjechałaś?
Z Wolsztyna.
Wolsztyna, bardzo ładnie. Tak? No, ale ta dziewczyna musi mieć podkolor, chłopie, to jest kobieta. Brawo! Wybrała podkolor, kobieta musi mieć podkolor zawsze wszystko. Pytania mi się skończyły. O, bardzo ładnie. A ty masz znak? A, no to ty jesteś... Dobra. Jaki masz znak?
SO9DXR.
Brawo! A jaki jest twój ulubiony klub?
Krótkofalowców.
Też dobrze. Super!
To ta pani, nie ja.
Ale pytanie proszę zadać.
Jak masz na imię?
To cię trzyma na rękach.
Jak masz na imię?
Zuzanna.
Brawo, Zuzanna! Dziewczynka w różowym, jakie pytanie?
Jak ten pan ma na imię?
Marek.
Brawo! Dobra, teraz zapytamy. A ty który raz tu jesteś?
Pierwszy.
Brawo! Wszyscy wygrywają. A teraz nie wiem, chyba już będziemy losować, co kto łapnie. <laughs>
Pytań brakło.
Pytań brakło, bo to trudne pytania. O! Dla starszego. Czekaj, bo mi kabla brakło. Chodźcie tu bliżej. To pytania. <laughs> Pytania. A dlaczego ta góra nazywa się Łoś?
To ja mam odpowiedzieć? Dlatego, że w tym gdzieś tam łączą się trzy województwa: łódzkie, opolskie i śląskie.
Rewelacja! Brawo! Łatwe pytanie. A z którego województwa jesteś?
Ja? Ze Śląskiego.
Brawo! A ty? Jakie pytanie? O! Jak masz na imię?
Ale trudne. Oskar.
Oskar, tak? Brawo!
Tam jeszcze się chowa dziewczynka.
Ta dziewczynka? <laughs> A brawa mogą być? Imię. Jak masz na imię?
Oliwia.
Oliwia, brawo! Wylosowała łosia. Chodź tam jeszcze, masz łosia? A nie chcesz mieć? Chodź, nie bój się.
Nie bój się, to nam powiesz, co masz na koszulce.
Kotka.
Brawo, kotka! Jeszcze idzie do nas jedna dziewczyna. To ją zapytamy, jak ma na imię.
Ania.
Brawo, brawo, Ania. A jeszcze pytanie jedno. A mama jak ma na imię?
Beata.
No ślicznie. Bo znam takie pytanie, a jak mama ma na imię? No to jak tatuś woła do mamusi? No jak tatuś woła do mamusi? Kochanie. Czy jeszcze jacyś milusińscy są? Jakieś milusińskie takie do 15 lat? Aha. No jasne. No to niech lecą szybko. Uwaga, uwaga, zapowiadam, że bigos jest tylko do 15:30. Już nie ma. No to trudno, poszło. Aha, jeszcze. Dostałem tu taką informację, że znaleziono aparat fotograficzny, na których już go prześwietlono, co tam jest. Na zdjęciach są podpisy SP8EET na tych zdjęciach, SP8AJC i SP8LGD, chyba coś takiego, albo GD. Także taki aparat jest do odbioru w recepcji. Ale patrzcie, jak za darmochę ile ludzi się zeszło. A jak były wykłady, to tu pięciu siedziało. Ale tu widzę kolega, tu cały czas siedzi. Ale od połowy dopiero, pana obserwowałem. O, idzie po nagrodę Milusiński.
Ogół, że będziemy robili zdjęcie tutaj. Tu w tę stronę.
Od namiotu tam?
Tak niech się ustawiają w poprzek.
Aha. A. Dobrze, to dla starszych... O, jeszcze lecą milusińscy.
Słuchaj.
O, teraz jeszcze dwie są milusińskie. Teraz pytanie dla ciebie, bardzo ważne. Jak masz na imię?
Marysia.
Brawo! Yeah! A tu nie takie proste. Jak się nazywa ta góra?
Łosiowa.
Brawa! Ty masz łosia polarnego. Czy jeszcze jakieś te milusińskie są? Już ma łosia, już. Tak, jak jakieś milusińskie się znajdzie płaczące, że nie ma łosia, to zapraszamy do organizatorów. To my to już konkurs przeprowadzimy później. Wszystkie te wygrywają. Teraz kolega bardzo chce opowiedzieć kawał.
Przychodzi Jułas na przystanek. Stanął i stoi. Przychodzi gazda do niego i mówi tak: słuchaj, no co robisz? A nic. Co, ożeniłeś się? No nie. Na co czekasz? A na przystanek.
No i to jest podejście góralskie do tego życia. Zapraszamy do zdjęcia. Jeśli ktoś chce być uwieczniony, tak 15 metrów od namiotu w stronę tam wschodu, słońce w twarz będzie patrzeć. Zapraszamy tam. Kto będzie chciał, to może sobie stanąć, kto chce, to zrobi zdjęcie. Aha, pada deszcz, przepraszam, nie uzgodnili tego ze mną tam na górze.